To już jedenasta konferencja poświęcona technologii betonu organizowana przez Grupę Ożarów. Cieszy się ona wielkim uznaniem wszystkich kolegów z branży. Mamy tutaj ponad dwieście czterdzieści osób, które potwierdziły swoją obecność. Łączy ona przemysł cementowy, kolegów z branży betonowej, a także świat nauki. Biorąc pod uwagę wielki sukces tych konferencji organizowanych już od wielu lat, będziemy na pewno dalej kontynuować tą formę wymiany doświadczeń pomiędzy nami wszystkimi.
Konferencja jest pewnym etapem promowania przemysłu cementowego, ponieważ nasz region z tego słynie, stąd też musimy użyć różnych metod i sposobów po to, żeby zapromować ten produkt zarówno jako element w budownictwie, a także w komponentach budowlanych, materiałach budowlanych tworzonych po to, żeby później w nowej technologii budowlanej użyć te materiały, by stały się atrakcyjne na rynku, a także żeby były konkurencyjne, jeśli chodzi o ceny i wartość ich wytrzymałościową.
Jedno z pierwszych stwierdzeń, jakie padło na tej konferencji, to ci, którzy się rozwijają, to nie stoją w miejscu, idą do przodu. Więc przede wszystkim ta konferencja pozwala nam się, jako firmie produkującej beton towarowy, prefabrykaty, rozwijać biznesowo, jak i technologicznie. Jestem tutaj z zespołem też technologów i myślę, że tutaj też przede wszystkim pod tym kątem dużo, dużo zaczerpniemy. Znamienite osoby tutaj prezentują swoje, swoje wykłady.
Cementownia Ożarów, jak dotychczas, każda z kolejnych ich konferencji jest organizowana na bardzo wysokim poziomie, bardzo profesjonalnie. Wszystkie wykłady, jak i wszyscy prelegenci są do tego przygotowani na bardzo wysokim poziomie. Z wykładów tych wszystkich można bardzo wynieść dużo ciekawych i interesujących rzeczy, między innymi jak rozwój technologiczny, nowe technologie, to co się dzieje w branży, tendencje rynkowe, to co przyniesie nam kolejny rok, czego możemy się spodziewać. Zarówno jak i produkty wszystkie cementowni Ożarów są tutaj prezentowane. Możemy się dowiedzieć, co zostało nowego wprowadzone, z czego możemy skorzystać, o jakich właściwościach i, i do czego. Więc zarówno jakość tych produktów jest na bardzo wysokim poziomie, serwis technologiczny również.